Odcinek tej drogi na Koniecznie ma pięćset sześćdziesiąt dwa metry. Łączny koszt jest ponad milion złotych. Znaczny udział jest gminy Włoszczowa, która jest ponad czterysta tysięcy dołożyła do tej inwestycji. Pozostałe środki to środki z Funduszu Dróg Samorządowych i dotacja powiatu włoszczowskiego. Myślimy wspólnie tu z panem burmistrzem, z zarządem, z radnymi, że stan tej drogi pozwoli na lepsze, bezpieczniejsze użytkowanie tego odcinka. Na tym odcinku jest, były kiedyś rowy odkryte. My w związku z takim zakrętem, że jest niebezpieczny, postanowiliśmy, że ten rów będzie zakryty, żeby nie spowodował jakichś uszkodzeń ciała przeważnie osób, które <laughs> by uległy wypadkowi samochodowi.
Ten odcinek drogi powiatowej chyba najlepszym przykładem tego jest, jak zmienia się infrastruktura drogowa na terenie powiatu włoszczowskiego, a w tym przypadku gminy Włoszczowa. Czyli dzięki współpracy z powiatem e, udało się kontynuować, bo tak naprawdę to jest kontynuacja, praktycznie wylot z Włoszczowy, ulica Wiśniowa, poprzez Wolę Wiśniową, poprzez Pułanki, poprzez Modrzewie, e, sta, przepraszam, Starą Wieś, na której obecnie znajdujemy się, aż do Dąbia. E, mamy drogi wyremontowane, były realizowane te zadania z różnych środków, choćby nawet z, z dróg, z środków rządowych, prowowskich, to akurat jest środków rządowych i dalej mamy również drogę wyremontowaną środków powodziowych już przed laty.
Tak.
Także dzisiaj widzimy ta droga strategiczna, która tak naprawdę łączy gminę Włoszczowa z pozostałymi gminami, gminą Radków, gminą Moskorzew, łączy z drogą krajową, bardzo istotna, kluczowa, ważna w zakresie bezpieczeństwa, ale również dostępności służb, czyli pogotowia, straż, policja, która często, często z tego korzysta. No i widzimy, że jakość tej drogi na pewno tutaj jest lepsza, standard na miarę dwudziestego pierwszego wieku, pojawiły się chodniki, czyli ten aspekt bezpieczeństwa został podkreślony, odwodnienie, które również jest kluczowe w zakresie utrzymania dróg, no i później trwałości nawierzchni.
No i w przyszłym roku planujemy jeszcze zrobić jedną drogę, która będzie łączyła tam przez Modrzewie, która będzie łączyła z drogą na Jędrzejów. Tam będą dwa odcinki zrobione. Jeden odcinek w środku nie będzie zrobiony, ale tylko dlatego, że tam czekamy, jak będzie zrobiona kanalizacja. I później jak po tej kanalizacji Zostanie wyremontowana. My mamy jakiś plan, że do czasu, kiedy ta kanalizacja ma być zrobiona, zrobimy jakimś takim sposobem gospodarczym tą drogę, żeby ta jej nawierzchnia nie odbiegała od nawierzchni pozostałej.
I mamy takie ambicje docelowo, aby wszystkie drogi, które znajdują się na terenie gminy Włoszczowa, w tej kadencji, panie starosta, szanowni zarządzie, myślimy, że e, uda nam się zrealizować.
Wykonać, tak.
No, gmina Włoszczowa, można powiedzieć, że te e, swoje drogi gminne w większości, blisko w stu procentach zostały wyremontowane, pozostały nam tylko niewielkie odcinki. Myślę, że dalej będziemy realizować, choćby nawet do przysiłków, co pokazuje praktyka, że już w ostatnich latach udało nam się realizować. Choćby nawet droga tutaj zrealizowana od Konieczna w kierunku Nieznanowic. Nikt nigdy się nie spodziewał, że ta droga, która kiedyś, można powiedzieć, miała znamiona drogi polnej, a, a dzisiaj jest to droga z prawdziwego zdarzenia, również ułatwia komunikację, połączenia miejscowości Konieczno z Włoszczową, choćby na taki objazd, ale również dojazd do cmentarza. Nigdy nie wierzyliśmy w to, że, że uda się zrobić w takich standardach wysokich, jak to obecnie ma. No i służy mieszkańcom.
Tak, i tu należy podziękować, bo na ostatniej sesji Rady Gminy była podjęta uchwała przez Radę Gminy Włoszczowa o właśnie pomocy finansowej do tej drogi, na, co mówiliśmy, na Modrzewie. I dlatego bardzo serdecznie dziękujemy za tą pomoc i w ogóle za pomoc wcześniejszą tą.